Eater of Boss, czyli wielka zmutowana bosownica.
Co ty powiedziałeś?
Jak go przywołać? Mamy dwie opcje. Wykonać przywołaczkę z trzydziestu boss powderów i piętnastu boss enchantów przy Demon lub Tarze. Możemy go także przywołać, niszcząc trzy Shadow Boss. Przygotujcie sobie zbroję, przyda wam się także Wild Horn, którego możecie zdobyć Shadow Bossów, ale jeżeli nie uda wam się go pozyskać, to boss powinien wystarczyć. Nie zapomnijcie o Cloudy na Boss Boss Mouncie i Shield of Cthulhu. Przydadzą się także Iron Skin, Regeneration i Swiftness Potion. trzysta zdrowia powinno wam wystarczyć. Zbudujcie długą jednopiętrową platformę z boskami oraz Stars i na Battle. Pamiętajcie, żeby była umiejscowiona dość wysoko nad ziemią. Starajcie się go bić jak najwięcej w głowę, gdyż bijąc w tułów jesteście narażeni na rozszczepienie się Eater of Worldsa. Nie dajcie się przez niego okrążyć, a kiedy już tak się stanie, to po prostu przebijcie się przez jego tułów przy pomocy mounta. Gdy widzicie Eater of Worldsa zbliżającego się w taki sposób, to skupcie się na zadawaniu obrażeń, gdyż wtedy bijecie kilka elementów jednocześnie. Eater of Worlds strzela także w spitami, które możecie łatwo ominąć lub po prostu zniszczyć. Po walce na sto procent otrzymacie Scale Night oraz potki. Mniejszą szansę macie na maskę, trofeum i Eater's Bone, który przywołuje Baby Eatera. Z Treasure Baga dostaniecie Scarf, który redukuje otrzymywanie obrażeń o siedemnaście procent.